To nie jest nowy początek, to jest nowe życie. Słyszeliście to kiedyś? Pewnie tak. Ale co to tak naprawdę znaczy? Często myślimy, że każda ważna zmiana w naszym życiu musi być jak trzęsienie ziemi, jak rewolucja z fajerwerkami. Mówimy sobie, zaczynam od nowa. Ale czasem, a może nawet najczęściej, te najważniejsze, najtrwalsze przemiany zaczynają się od ciszy. Od takiego momentu, w którym nagle zdajesz sobie sprawę, że już nie musisz nikomu niczego udowadniać. Nie musisz się spieszyć, gonić za czymś nieuchwytnym. Nie czujesz presji, żeby coś naprawiać w sobie albo w swoim życiu. I co najważniejsze, nie musisz już wracać do punktu wyjścia. To nie jest kolejny start na tej samej trasie. To jest nowe życie. Życie, które zaczyna się po podjęciu decyzji, od której już się nie cofasz. I to nie dlatego, że nie wolno, bo ktoś ci zabronił, albo że coś cię blokuje. Nie. Nie cofasz się, bo twoja tożsamość, to kim jesteś, przestała ciągnąć cię wstecz. Przestała być kotwicą, a stała się kompasem. Pomyślcie o tym. Sam proces zmiany jest głośny. To jak burza, pełen napięcia, wątpliwości, pytań bez odpowiedzi. Pełen lęku, ale jednocześnie tej niesamowitej, elektryzującej ekscytacji. Ciągle coś się dzieje, ciągle coś analizujemy, walczymy ze starymi nawykami, przekonaniami, z ludźmi wokół nas. Ale etap, który następuje po tej zmianie, jest cichy. I właśnie dlatego bywa tak często niezrozumiany, niedoceniany, bo w tej ciszy nie ma dramatu. Nie ma już tego ciągłego impulsu do działania. Nie ma walki o przetrwanie, nie ma potrzeby, żeby ciągle potwierdzać sobie i światu, że coś się dzieje. A jednak w tej pozornej ciszy dzieje się wszystko. Dzieje się najważniejsza rzecz. Z psychologicznego punktu widzenia to jest moment integracji. Moment, w którym ta nowa tożsamość, o którą tak walczyliśmy, przestaje być tylko ideą, marzeniem, celem, a zaczyna być naszą codziennością. To tak, jakbyś przez lata uczył się nowego języka z książek, a pewnego dnia po prostu zaczynasz w nim myśleć. Już nie musisz świadomie zastanawiać się, kim chcesz być. Zaczynasz po prostu tak żyć. Naturalnie. Nie musisz analizować każdej, nawet najmniejszej decyzji, porównywać jej z tym, co powinieneś zrobić. Twoje wybory zaczynają być po prostu spójne z tym, kim jesteś teraz, same z siebie. Nie musisz już z wysiłkiem pilnować swoich granic, bronić ich jak fortecy. One zaczynają działać naturalnie, bo ludzie wokół czują, że przekroczenie ich jest już po prostu niemożliwe. To moment, w którym twoje wnętrze, twoje myśli i uczucia przestają się rozmijać z twoim życiem zewnętrznym. Twoje działania stają się odbiciem tego, co masz w środku. I to jest uczucie niesamowitej ulgi. I wiecie co? To właśnie ten etap jest najrzadziej opisywany.
Najrzadziej się o nim mówi. Dlaczego? Bo nie da się go łatwo sprzedać. Nie da się go zamknąć w jednym chwytliwym haśle na Instagrama. Nie da się go streścić w motywacyjnym cytacie. Nie da się go pokazać na jednym zdjęciu przed i po. Bo to nie jest już proces, to jest po prostu życie. To nie jest historia o walce, to historia o byciu i to jest coś, co trzeba przeżyć, żeby zrozumieć. To stan, a nie wydarzenie. I właśnie ten stan jest prawdziwym celem każdej głębokiej zmiany. A jak rozpoznać, że jesteś w tym miejscu? To proste. Zaczynasz zauważać, że stare, automatyczne reakcje już do ciebie nie pasują. Ktoś mówi coś, co kiedyś by cię zraniło albo rozzłościło, a ty czujesz spokój. Widzisz, że pewne rozmowy, które kiedyś prowadziłeś bez końca, nie mają już dla ciebie sensu. Czujesz, że pewne napięcia w twoim ciele, które towarzyszyły ci od lat, po prostu się nie uruchamiają, tak jak kiedyś. To fascynujące uczucie. Zaczynasz też widzieć, jak pewne relacje same się porządkują. Nagle stają się prostsze, głębsze, bardziej szczere, a inne? Inne cicho, bez dramatu i bez walki, po prostu znikają z twojego życia. I to nie dlatego, że ty coś robisz, że kogoś odcinasz, że podejmujesz radykalne kroki. Nie. One znikają, bo ty już nie jesteś tą osobą, która z wysiłkiem je podtrzymywała. Twoja energia zmieniła się na tyle, że po prostu już nie rezonuje z energią tych relacji. To jest prawdziwa wolność. Kiedy zmiana nie jest już czymś, co musisz kontrolować, ale czymś, co po prostu jest. Kiedy przestajesz walczyć z przeszłością, a zaczynasz tworzyć teraźniejszość. I kiedy orientujesz się, że od dłuższego czasu nie zastanawiałeś się, czy idziesz w dobrym kierunku, bo po prostu cieszysz się drogą. To nie jest nowy, lepszy początek. To jest zupełnie nowe, autentyczne życie. To jest życie po zmianie. Nie jest idealne, nie jest perfekcyjne, nie jest wolne od trudnych momentów, ale jest spójne. To jest życie, w którym nie musisz już siebie do niczego przekonywać, nie musisz się motywować do bycia sobą, nie musisz nikomu, a przede wszystkim sobie, udowadniać, że zasługujesz. Po prostu jesteś. I to proste, a jednocześnie tak głębokie jestem w końcu zaczyna wystarczać. Często mylimy ten etap z pustką, z brakiem celu, z brakiem energii, z jakimś zatrzymaniem, bo przecież do tej pory wszystko kręciło się wokół zmiany, wokół pracy nad sobą, wokół dążenia do czegoś. Byliśmy w ciągłym ruchu, a teraz nagle jest ciszej, spokojniej. I to może być dezorientujące. Może pojawić się myśl, coś jest nie tak. Może cofam się w rozwoju, może straciłam całą motywację. Ale to nie jest zatrzymanie, to jest stabilizacja. Wyobraź sobie, że właśnie przeszłaś przez ogromną burzę.
Morze było wzburzone, fale rzucały twoją łodzią we wszystkie strony. W końcu, po długiej walce, wpływasz do spokojnej zatoki. Woda jest gładka, słońce świeci. Czy pierwszą rzeczą, o której myślisz, jest to, żeby natychmiast wypłynąć na kolejną burzę? Nie. Chcesz rzucić kotwicę. Chcesz poczuć stały grunt pod nogami. Chcesz odpocząć. Twoja psychika po głębokiej zmianie działa dokładnie tak samo. Ona nie potrzebuje kolejnego wielkiego bodźca, kolejnej rewolucji, kolejnego wyzwania. Ona potrzebuje osadzenia. Potrzebuje bezpiecznej, przewidywalnej codzienności, w której ta twoja nowa tożsamość, ta nowa ty, może się bezpiecznie zakorzenić. Może zapuścić korzenie i poczuć się jak u siebie. To właśnie w tej fazie, w tej pozornej nudzie i spokoju uczysz się żyć bez ciągłego napięcia, bez tego uczucia, że zaraz coś cię cofnie. Uczysz się żyć bez wewnętrznego konfliktu, bez potrzeby ciągłego powracania do starej wersji siebie. Nie dlatego, że tamta wersja była zła czy gorsza. Absolutnie nie. Ona była potrzebna, była ważna, doprowadziła cię do tego miejsca, ale po prostu przestała być aktualna. To tak, jakbyś nosiła ubrania, które były kiedyś idealne, ale już z nich wyrosłaś. Nie ma sensu na siłę ich wciskać. Czas na coś nowego, co pasuje do ciebie tu i teraz. Ten drugi etap, życie po zmianie, nie polega na tym, żeby gorączkowo tworzyć kolejną, jeszcze lepszą, jeszcze bardziej udoskonaloną wersję siebie. On polega na czymś zupełnie przeciwnym. Polega na tym, żeby przestać się rozszczepiać, żeby przestać żyć w zawieszeniu pomiędzy tym, kim byłaś, a tym, kim dopiero masz się stać. Pomiędzy przeszłością a mglistą przyszłością. To jest etap, w którym zaczynasz być całością. Zaczynasz integrować wszystkie swoje części, te stare i te nowe. Te, które lubisz i te, z którymi wciąż się oswajasz. Zaczynasz być po prostu sobą, w pełni. I właśnie w tę przestrzeń, w tę nową jakość wchodzi teraz ten kanał. Moim celem nie jest już to, żeby cię zmieniać. Nie po to, żeby cię motywować na siłę. Nie po to, żeby cię popychać do kolejnego skoku. Moim celem jest teraz towarzyszenie ci w życiu po zmianie. Będziemy rozmawiać o tym, jak nawigować w tej nowej rzeczywistości. Jak podejmować codzienne wybory, które są spójne z twoją nową tożsamością. Jak budować relacje, które odzwierciedlają to, kim jesteś teraz, a nie to, kim byłaś kiedyś. Jak znaleźć komfort w ciszy i spokoju, który kiedyś mógł wydawać się przerażający. Będziemy odkrywać, jak wygląda nowy rytm dnia, nowy rytm życia, kiedy nie musisz już walczyć, kiedy możesz po prostu być. Jak odnaleźć się w nowej tożsamości, kiedy opadł już kurz po bitwie o samą siebie.
Jeśli tu jesteś, jeśli te słowa z tobą rezonują, to prawdopodobnie oznacza, że tak jak ja, nie szukasz już kolejnego przełomu. Nie potrzebujesz trzęsienia ziemi. Szukasz życia, które da się spokojnie unieść. Życia, które jest wystarczająco dobre, które jest autentyczne i twoje. I właśnie o tym będzie ten nowy etap tutaj. O życiu, które dzieje się po wielkich zmianach. O celebrowaniu codzienności. O odnajdywaniu radości w małych rzeczach. O budowaniu stabilności, która daje siłę. To nie jest kolejny nowy początek. To jest po prostu nowe życie. I cieszę się, że będziemy mogli przeżywać je razem. Dziękuję, że tu jesteś. Zostań ze mną na dłużej. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów w tej nowej podróży. Do zobaczenia.